Projekt Niesłysząca Młodzież w wirtualnym świecie jest skierowany do niesłyszącej młodzieży. Działania zaplanowane w ramach projektu dotyczą trzech zadań. Pierwsze. Przeprowadzenie warsztatów dla młodzieży niesłyszącej. Drugie. Przeprowadzenie konkursu plastycznego. Trzecie. Stworzenie edukacyjnego filmu w języku migowym. Projekt skierowany jest do niesłyszącej młodzieży z terenu województwa lubelskiego w wieku trzynaście piętnaście lat. W projekcie weźmie udział co najmniej trzydzieści osób. Projekt realizowany będzie w terminie od pierwszego października dwa tysiące czternastego roku do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące piętnastego roku.